No, dzisiaj witamy serdecznie na trzeciej edycji Night Skatingu Słupskiego. Jak widać, są już rolkarze, są uczestnicy i będziemy za chwileczkę ruszać. O godzinie 20 jest start.
Dzisiaj wyjątkowo długa trasa.
Tak, wyjątkowo długa, 15 km. Odbijamy sobie pogodę, która była naprawdę niekorzystna dla nas ostatnia 10 maja. Także wydłużyliśmy trasę o 5 km, będzie 15.
I już 130 osób zapisanych. Czy pobijemy rekord?
Tak, nawet nie wiem, 130 osób. To bardzo miło słyszeć, tak, liczymy na to, że tak, będzie jeszcze więcej rolkarzy z nami dzisiaj.
Proszę powiedzieć, kto bierze udział w tej dzisiejszej imprezie?
No biorą udział wszyscy, którzy mają rolki, którzy mają uśmiechy na twarzy i są dzisiaj tutaj z nami. Są dzieci, są dorośli, myślę, że i dziadkowie się znajdą, także impreza jest dla wszystkich, wszystkich grup społecznych, wiekowych, wszyscy razem mogą się z nami dzisiaj bawić.
Warto też zaznaczyć, że należy umieć hamować, a dzieci do lat 12 muszą mieć kaski i pisemną zgodę rodziców.
Pojeździsz na rolkach.
2 lata.
Tak? I to jest trudna sztuka, nauczyć się tak jeździć?
Nie.
Nie. A pierwszy raz będziesz jechał w takim dużym przejeździe?
Tak.
I nie boisz się wcale?
Wcale.
Wcale. A umiesz hamować?
No jasne.
No jasne. A dużą prędkość rozwijasz na rolkach?
Jeszcze nie.
Jak długo jeździcie na rolkach?
2 lata.
2 lata. Czy to jest trudno? 3 lata jeździsz na rolkach? Mhm.
Nauczyła mnie mama.
Mama cię nauczyła?
A mnie siostra i...
Tak? A już umiecie tak szybko jeździć, żeby się ścigać na rolkach, czy jeszcze nie?
Ja tak się ścigam, ale mogę pokazać, jak jeżdżę.
To zaraz mi pokażesz, a powiedz mi, czy mieliście kiedyś jakiś upadek już na rolkach?
Ja miałam już tu 3 razy.
Ja kilka razy. Ale dzisiaj w ogóle.
No ale macie kaski, macie ochraniacze, nic się nie stanie, nie? To teraz pokażcie mi, jak szybko potraficie jeździć. Pojedźcie w tamtą stronę.
Dobra ekipa, jedziemy, słuchajcie. Podjedziemy do parku, najwyżej poczekamy tam na ten rolki radiowy. Podstawowe zasady, tak? Jak ja obowiązują.
A ja zajmuję połowę, wiesz? Ale tam,
Onia, gdzie jesteś?
Jedziemy tylko i wyłącznie, aby się
Jechać. Dzień dobry. Dzień dobry.
A wiesz co było na tym?